Cześć kochani, dzisiaj odczarowujemy kaszę gryczaną gotowaną w soku pomidorowym na niedobory żelaza. Zapraszam. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i koniecznie wpadajcie na mojego Instagrama. Niektórych kasza gryczana to w zęby kole, ale ja znalazłam na to sposób. Yy, przygotujemy sobie kaszę gryczaną ugotowaną, uwaga, w soku pomidorowym. Ma zupełnie inny smak. Uwierzcie mi, osoby, które nie lubią palonej kaszy gryczanej, pokochają ten smak i będą jedli ją już na co dzień. Kasza gryczana to najzdrowsza kasza na świecie. Myślę, że bez problemu mogę tak powiedzieć. No jeszcze komosa ryżowa, ale to taka trochę bardziej pseudo kasza, bo zawiera więcej białka niż takie typowe kasze. Kasza gryczana, słuchajcie, to jest bomba magnezu. Jak mamy skurcze, to nie biegniemy do apteki po magnez, który wchłania się w dwóch do trzech procentach, tylko jemy właśnie kaszę gryczaną. Dodatkowo kasza gryczana to jest bomba żelaza. Dla osób, które mają anemię, niedokrwistość, idealne rozwiązanie. Dodatkowo kasza gryczana to witaminy z grupy B dla naszego układu nerwowego, a kto nie chodzi teraz zestresowany. E, palona, nie palona? Nie ma to znaczenia. Troszkę bardziej zdrowa jest ta niepalona, ale ja dzisiaj odczarowuję właśnie paloną. Kaszę gryczaną, tutaj jest powiedzmy trzy czwarte szklanki, to jest około stu gramów, czyli jedna torebeczka, ale nie gotujemy w torebeczkach, nie będzie takiego efektu. Wsypujemy do garnka. Pamiętajcie, że kaszę gotujemy w podwójnej ilości płynu. Jak nie wody, to dzisiaj sok pomidorowy. Sok pomidorowy jest turbozdrowy, jest zdecydowanie zdrowszy, słuchajcie, od samych pomidorów. Dlaczego? Ponieważ pod wpływem obróbki termicznej, pod wpływem przetwarzania pomidorów powstaje taki bardzo ważny składnik przeciwutleniacz, jak likopen, który działa między innymi dobrze na nasze serce, układ krążenia, na nasze oczy, no i działa przeciwstarzeniowo. Kaszę zalewamy sokiem pomidorowym. Kaszę dokładnie mieszamy z sokiem pomidorowym, następnie przykrywamy i gotujemy do całkowitego wchłonięcia przez kaszę soku na bardzo małym ogniu. Po dziesięciu do piętnastu minutach kasza wygląda właśnie w ten sposób. Cały sok jest wchłonięty do środka, kasza jest mięciutka. Taka kasza może być dodatkiem na przykład do obiadu, ale może też być pełnowartościowym posiłkiem. Jeżeli na przykład mieszamy do niej cieciorkę, soczewicę, albo może, nie wiem, tuńczyka, upieczonego kurczaka. U mnie dzisiaj jednak będą moje ulubione dodatki, czyli suszone pomidory, jeszcze dla podkręcenia super smaku czarne oliwki, moje ulubione. I na koniec mój ulubiony składnik. Jak mnie znacie, to wiecie, że ta Stolińska to tylko tej natce pietruszki gada i wszędzie dodaje. Oczywiście. Im więcej, tym lepiej. Samo zdrowie. Dlaczego? Bo natka pietruszki zawiera, tak samo jak kasza gryczana, bardzo dużo żelaza, ale dodatkowo zawiera bombę witaminy C, a witamina C powoduje to, że to żelazo lepiej się wchłania do naszego organizmu. Więc można powiedzieć, że ta potrawa to taka bomba żelaza. Dokładnie mieszamy. Jeszcze trochę soli, ale nie za dużo, bo oliwki były słone. I na koniec dużo pieprzu, bo ja lubię pikantne potrawy. Taką kaszę można jeść zarówno na ciepło do obiadu, ale również na zimno. Idealnie sprawdzi się do śniadaniówki, do szkoły, do lunchówki i do obiadówki do pracy. Próbujemy! Mm, kocham kaszę gryczaną. Mam nadzieję, że w takiej postaci, gotowana nie w wodzie, tylko w soku pomidorowym, przypadnie Wam do gustu i Wy się również w niej zakochacie. To kasza bomba żelaza. Napiszcie w komentarzach, z jakimi niedoborami pokarmowymi Wy się zmagacie, żebym mogła przygotować kolejny przepis. Do zobaczenia, pa!